W dzisiejszej aktualizacji Crypto Klein niedzielne wydanie tego, co się dzieje, tego, czego możemy się spodziewać w tym tygodniu, a uwaga, może być wbrew pozorom dużo wydarzeń, ponieważ w tym tygodniu już za trzy dni będziemy mieli do czynienia z eventem Fed F O M C Meeting, o którym, jak dobrze wiecie, od kilku miesięcy mówimy głośno, ponieważ ma ono bardzo duże wydarzenie. Porozmawiamy sobie również o tym, czego się możemy spodziewać na wykresie, jakie nadchodzą eventy jeszcze w tym tygodniu i tak naprawdę pomalutku omówimy sobie wszystkie wykresy, które są istotne w nadchodzącym tygodniu. Także na początku pamiętajcie, aby zostawić lajka, komentarz, suba i włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco z tymi codziennymi aktualizacjami z mojej strony. Także moi drodzy, zanim zaczniemy w wykresie, przypominam Wam wszystkim jeszcze raz serdecznie o evencie, który ma miejsce w tym momencie na giełdzie Bybit Trading Competition z pulą nagród. Na ten moment widzicie, generujemy volume na poziomie pół miliona dolarów trading volume, także coraz więcej osoby cały czas wchodzą. Mamy na ten moment siedmiu użytkowników, także pamiętajcie, że trwa to tylko i wyłącznie do końca lipca. Także jeżeli jesteście traderami, chcecie wziąć udział w fajnej konkurencji, w której jest do wygrania fajna pula nagród, bierzcie udział, ponieważ musimy odblokować dwadzieścia dziewięć osób, odblokowuje dopiero pierwszy tysiąc nagrody dla Was. Także polecajcie znajomym, ściągajcie ludzi, ponieważ jest naprawdę fajna pula, która ląduje tylko i wyłącznie do Was. Także moi drodzy, jeżeli się nie postaracie, no to niestety nic z tego nie będzie. Także to by było tutaj słowem wstępu. Przechodzimy od razu do wykresu i tak naprawdę powiem Wam szczerze, jak dobrze wiecie, od dwóch lub trzech dni nie było materiału z mojej strony, ponieważ zbyt wiele się nie wydarzyło. Cały czas jesteśmy w naszej fazie konsolidacyjnej, już przebiliśmy miesiąc tego. Także spójrzmy sobie szybko, co tutaj się wydarzy. Widzimy, że cały czas gdzieś od, spójrzmy od kiedy, od tak naprawdę tygodnia jesteśmy w dolnym zakresie tego kanału konsolidacyjnego, czyli jesteśmy tutaj na przedziałach pomiędzy dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset i trzydzieści tysięcy dwieście. I jeżeli dobrze pamiętacie, w ostatnim materiale, jeżeli sobie przejdziemy na mniejsze timeframe'y, wskazywałem Wam tutaj potencjalny nowy kanał konsolidacyjny z białymi liniami, który jest respektowany dość nieźle, ponieważ tutaj mieliśmy gigantycznych kilka fakeoutów, natomiast cały czas gdzieś poziom dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt w okolicach tego przedziału jest podtrzymywany, także cały czas ten poziom jest bardzo, bardzo istotny. Jak widać, tutaj mamy kilka mocnych wicków, które świadczą o tym, że były tutaj mocne czyszczenia pozycji. Także tak naprawdę w tym momencie, mm, czego bym się spodziewał, spójrzmy sobie z dalszej perspektywy czasowej, ponieważ tak naprawdę widzimy, że gdzieś tam ten ruch, wolumen spada. Tak naprawdę na samym początku jeszcze tego kanału konsolidacyjnego mieliśmy ładne ruchy, ładne fale, tutaj mieliśmy małego crasha i widzimy, że cały czas w tym momencie tak naprawdę gdzieś generujemy swego rodzaju downtrend, ponieważ tak naprawdę, jeżeli sobie spojrzymy na niższe timeframe'y, możemy zauważyć, że gdzieś tutaj cały czas tworzymy swego rodzaju lower high oraz oczywiście lower low, pomijając teraz pierwszą próbę przebicia, także prawdopodobnie możemy spodziewać się ruchu. Natomiast to nie jest nic nowego, ponieważ tak naprawdę ruchu możemy spodziewać się, yy, o tym mówię od dłuższego, dłuższego czasu, więc Wbrew pozorom, co tutaj nowego widać na wykresie? Tak naprawdę moglibyśmy sobie tutaj narysować taki mały trendline, ponieważ widzimy, że te wigi są respektowane w tym sposób bardzo, bardzo mocno. Natomiast z górnej strony tak naprawdę nic spektakularnego. Dopiero na mniejszych timeframe'ach widzimy kilka, kilka ciekawych poziomów. Także jeżeli w tym momencie mielibyśmy spodziewać się tak naprawdę jakiegokolwiek ruchu tutaj, możemy cały czas konsolidować pomiędzy tymi poziomami trzydzieści dwieście, dwadzieścia dziewięć osiemset, możemy spadać niżej, więc tak naprawdę równie dobrze może nam się tutaj stworzyć powiedzmy swego rodzaju trójkąt descending, ascending triangle w tym oto przedziale, także to jest ewentualność, której moglibyśmy się doszukiwać. Równie dobrze istotny jest poziom ten tutaj, czyli jest to poziom trzydzieści tysięcy trzysta, tak, ponieważ widzimy, że mamy tutaj bardzo duży opór na tym poziomie. Natomiast kolejnymi poziomami bez zmian pozostaje trzydzieści tysięcy siedemset i trzydzieści jeden tysięcy czterysta. Natomiast widzimy cały czas, że gdzieś ten ruch jest generowany w dół. Spójrzmy sobie szybko, jak to wygląda na oscylatorach. Także na oscylatorach, tak jak wspominałem, tak naprawdę mieliśmy tutaj dość duży ruch spadkowy, co nam tak naprawdę poskutkowało tym oto dumpem. Natomiast widzimy, że w tym momencie gdzieś ta ilość transakcji tak naprawdę nie jest duża, wolumen spada, natomiast momentum pomału zaczyna nam się generować w górę na oscylatorach. Także jest może jakiś, powiedzmy, promyk nadziei nad tym, że w najbliższych dniach zobaczymy małe odreagowanie, na przykład do poziomu trzydzieści tysięcy trzysta, które będzie naszym tutaj, powiedzmy, e, poziomem oporu i z tego poziomu byśmy mogli realizować zyski i prawdopodobnie zostaniemy od niego odrzuceni i tak jak wspomniałem wcześniej, możemy tworzyć swego rodzaju tutaj trójkąt wzrostowy, czyli tak naprawdę to jest jedna z potencjalnych formacji, której możemy się tutaj doszukiwać. Natomiast zważywszy na to, co się dzieje na wyższych timeframe'ach, cały czas widzimy, że ten oscylator spada na coraz wyższych timeframe'ach, szczególnie na dwunastogodzinowych, jak i również na timeframe'ach jednodniowych. Widzimy, że tu jest cały czas mocno spadkowo. Także tutaj tak naprawdę w dłuższej perspektywie czasowej może to być ta długo wyczekiwana korekta, o której już mówię tak naprawdę od początku tego kanału konsolidacyjnego. Także tak naprawdę przy samym Bitcoinie na wykresie nie mamy zbyt wiele, o czym tutaj porozmawiać. Myślę, że to jest taki szybki update'ik przed nadchodzącym tygodniem. Natomiast jak widzicie, tutaj mamy już za trzy dni ogłoszenie kolejnego Fed F O M C Meeting, czyli będziemy mieli kolejne ogłoszenie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Tutaj macie linka do investing kropka com. Będzie to miało miejsce o godzinie dwudziestej czasu polskiego już w najbliższą środę, jeżeli dobrze pamiętam, dwudziestego szóstego lipca, czyli tak naprawdę to jest środa albo wtorek, nie pamiętam dokładnie, będą wszystkie informacje wrzucone na mój kanał na Telegramie, także jeżeli Was tam jeszcze nie ma, zapraszam Was tam gorąco. Wrzucamy tutaj oczywiście każdego dnia materiały tradingowe, informacje tradingowe, pozycje i wiele, wiele więcej. Także jeżeli Was tam jeszcze nie ma, zapraszam Was gorąco. W poprzednim materiale poszaleliście tak naprawdę, ponieważ osiągnęliśmy tysiąc siedemset wyświetleń, czyli jest to jeden z lepszych filmów ostatnich tygodni i przebiliśmy, uwaga, sto siedemdziesiąt prawie Łapek w górę. Także w dniu dzisiejszym zrobimy losowanie zwycięzcy, który wygra aż piętnaście U S D T z tego tytułu. Także pamiętajcie, akcja cały czas trwa. Jeżeli lajkujecie, komentujecie oraz subskrybujecie, wszystkie informacje znajdą się w opisie tego materiału. Pod każdym materiałem, po którym przekroczymy minimum sto łapek w górę, robimy losowanie U S D T. Także wszystkie informacje znajdą się w opisie. Przypominam wszystkim jeszcze raz gorąco o nadchodzącym Trading Competition. Został ostatni tydzień, także jeżeli chcecie wziąć udział, dołączajcie, logujecie się, wchodzicie na landing page, który również znajduje się w opisie. Wszystkie informacje dodatkowo znajdują się na kanale na Telegramie, także jeżeli wejdziecie na kanał Alerts lub na jakikolwiek inny kanał, jest tu przypięta wiadomość, w której znajdą się wszystkie dokładne i szczegółowe informacje, które są Wam potrzebne. Naciskacie ten żółty przycisk Register i jesteście w grze. Natomiast jeżeli nie jesteście pewni, czy możecie się zarejestrować spod mojego linku lub jesteście, wyślijcie do mnie swój adres U I D na Bybicie, będę w stanie sprawdzić i możliwe, że będę Was w stanie również podpiąć do tej konkurencji. Także wszystkie informacje są w opisie, wbijajcie do mnie na Insta, na Telegramie, wysyłajcie wiadomości, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, a tymczasem przejdźmy sobie do losowania zwycięzcy z poprzedniego materiału. W poprzednim materiale mieliśmy sześćdziesiąt trzy komentarze, losujemy zwycięzcę z poprzedniego materiału U S D T, uwaga, uwaga. W dniu dzisiejszym zwycięża Bartek Dymala. Super materiał, chciałbym usually U S D T. Także gratulacje. Z tego co widziałem, twój komentarz został wylosowany tuż przed filmem, nagrany i opublikowany. Także Bartek, gratuluję. Także widzicie, w ostatniej chwili zawsze można wrócić do materiału, zostawić komentarz przed nadchodzącym materiałem i zawsze istnieje szansa. Także korzystajcie gorąco również z tego. Przypominam jeszcze raz wszystkim o Trading Competition, przypominam wszystkim jeszcze raz gorąco o nadchodzącym Fed F O M C Meeting i oczywiście o nadchodzących ruchach na B T C. Na ten moment przypominam w skrócie, brak pozycji jakiejkolwiek z mojej strony. Jeżeli będę otwierał jakiekolwiek pozycje, wszystkie informacje będą również na kanale Alerts na Telegramie, do którego link znajdziecie również w opisie. Także to by było na tyle w dzisiejszej niedzielnej aktualizacji o CryptoKlein. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie lajka, komentarz, suba i włączcie powiadomienia, aby być na bieżąco z tymi codziennymi materiałami z mojej strony. A tymczasem życzę Wam udanego niedzielnego wieczoru.